Finansowe ciekawostki, o których nie wiedziałeś i które Cię zaskoczą. Czy wiesz, kto uruchomił pierwszy na świecie bankomat? A wiesz, kto wydał pierwszą w Europie kartę kredytową? Odpowiedź brzmi Barclays Bank, który w 1966 roku wydał pierwszą w Europie kartę kredytową, a w roku 1967 uruchomił w Londynie pierwszy na świecie bankomat. A wiesz, że Barclays Bank powstał w 1690 roku, czyli niespełna 7 lat po bitwie pod Wiedniem. Czy wiesz, który bank jest drugim najstarszym centralnym bankiem na świecie? To Bank of England, który działa od 1694 roku. A wiesz, że obecna siedziba banku znajduje się w Londynie w tym samym miejscu od 1734 roku? A wiesz, że skarbiec banku znajdujący się pod londyńskim City zajmuje powierzchnię większą niż cała powierzchnia użytkowa drugiego najwyższego budynku w Londynie i znajduje się w nim około 5000 ton złota. A może wiesz, jaki bank był pierwszym bankiem w Europie, który drukował własne banknoty? Nie wiesz? To słynny Bank of Scotland, działający od 1695 roku. To jeden z niewielu banków, które do dziś mają prawo drukować banknoty brytyjskiej waluty. Zaskoczeni? Chcesz więcej takich ciekawostek? Zaobserwuj mój profil i napisz w komentarzu, czy o którejś z tych rzeczy wiedziałeś.